Cześć, z tej strony Monika Czyżewska z Prostego Biznesu. Dzisiaj zajmiemy się profilem idealnego klienta. Podpowiem Ci w 6 blokach, w jaki sposób zrobić to tak, żeby było prosto i dlaczego w ogóle warto to zrobić, od czego zacząć i na czym skończyć. Dziękuję Ci, że jesteś. Masz teraz chwileczkę na to, żeby zabrać jakąś kartkę, coś do pisania. Notuj, bo takiej solidnej wiedzy będzie sporo. Zaczynamy. Profil idealnego klienta, albo buyer persona, albo awatar, albo customer avatar, tak naprawdę są to wszystko i to samo określenie na taki profil naszego idealnego, wspaniałego, wymarzonego klienta. Co to jest tak naprawdę? Są to wszystkie informacje, które możemy zebrać na temat tego, kto może być naszym idealnym klientem. Wszystko to, co może Ci się przydać do tego, żeby później móc dobrze komunikować ze swoim klientem. Przypominam Ci, że w sprzedaży wcale nie chodzi o to, żeby wciskać komuś cokolwiek, gdziekolwiek i jakkolwiek, tylko żeby znaleźć takiego klienta, który będzie chciał kupić Twoją usługę bądź produkt i dobrać do niego odpowiednie formy jakby komunikacji tego, co Ty chcesz mu tak naprawdę sprzedać. Ja od Customer Avatara albo profilu idealnego klienta zawsze zaczynam współpracę z każdym moim nowym klientem. Staramy się właśnie w ten sposób to ustalić i chciałabym Ci pomóc w jakiś sposób zrobić to samemu, w pojedynkę. Jest to naprawdę, nie jest to jakieś bardzo mocno trudne. Mam nadzieję, że jak Ci to wszystko poukładam, to zobaczysz, że będziesz mógł spokojnie poradzić sobie z tym tematem sam, samodzielnie. Żeby wyjść od samego początku takiego profilu idealnego, ja zawsze mówię, żeby wejść od ogółów do szczegółu. Bardzo łatwo się tak pracuje, bo jak zaczynamy się zastanawiać, co konkretnie potrzebujemy wiedzieć, to zaczynamy się gdzieś tam po kolei gubić, po drodze gubimy takie istotne rzeczy, więc ja na samym początku zawsze proszę o to, żebyśmy się zastanowili nad aspektami demograficznymi, a w drugiej kolejności aspektami psychologicznymi. Demografia jest bardzo istotna, bo jest bardzo prosta do określenia tak naprawdę. Dajmy na to, że jesteś fotografem, fotografką i dla przykładu zajmujesz się fotografią dziecięcą. Taki fajny, wdzięczny temat, bardzo lubię te wszystkie piękne fotografie. No i teraz tak, myśląc o swoim profilu klienta idealnego, zaczynasz się zastanawiać, no może najpierw płeć, tak? Kto jest twoim idealnym klientem? No, wydaje mi się, że w przypadku, kiedy mówimy o fotografii dziecięcej, obstawiałabym raczej na przykład kobiety. Jeśli mamy już na przykład ustaloną płeć, no to idziemy do wieku. W jakim wieku kobiety najczęściej są, powiedzmy, matkami? Oczywiście nie chodzi o to, żeby teraz wszystkie wyjątki zbierać do koszyka, tylko po prostu iść taką średnią.
Określić wiek, określić płeć tego naszego klienta idealnego. Jeśli jest to dla Ciebie istotne, możesz określić też grupę etniczną, możesz zastanowić się na temat, nawet powinieneś na temat tego, jaki osiąga dochód, bo to jest też bardzo istotne do tego, czy klienta będzie stać na Twoją usługę bądź produkt, czy jest to klient zamożny. Oczywiście życzę Wam wszystkim samych zamożnych klientów, ale wiadomo, że nie każdy może mieć klienta na przykład Carringtonów albo jakichś innych z naszego rodzimego podwórka. Raczej musimy celować i sprawdzać, tak, nasz produkt do kogo będzie przemawiał, ile klient jest w stanie wydać na nasz produkt. Więc zastanów się, tak, czy Twój klient jest zamożny, czy raczej nie. Może będzie dla Ciebie istotny na przykład stan cywilny, albo to, czy jest, no tutaj akurat w przypadku fotografii dziecięcej dosyć istotnym aspektem będzie to, czy ma dzieci, czy nie ma. Jeśli jesteś fotografem ślubnym, no to akurat na przykład te dzieci już nie będą aż tak bardzo istotne, ale jeśli jesteś fotografem od takich sesji dziecięcych, no to zdecydowanie dzietność Twojego klienta będzie tutaj istotna. Może być też dla Ciebie istotny zawód, jaki wykonuje Twój klient. To też jest jeden z aspektów demograficznych, który warto wziąć pod uwagę. Może są jakieś zawody, które bardziej będziesz preferował wśród swoich klientów. No i wykształcenie. Z doświadczenia wynika, że jest to dosyć istotna kwestia i takie wykształcenie, zawód dosyć też mocno profilują nam klienta. Więc w aspekcie demograficznym pamiętaj o tym, żeby wziąć pod uwagę właśnie wiek, płeć, grupę etniczną, osiągany dochód, zamożność, stan cywilny, tutaj ta dzietność, zawód, wykształcenie, ale też na przykład lokalizację geograficzną. Gdzie mieszka ten twój idealny klient? Czy twój idealny klient mieszka w dużych miastach, a może mieszka na przedmieściach, a może mieszka nad morzem, a może mieszka w górach? To wszystko zależy od tego, jaką usługę bądź produkt sprzedajesz. I teraz, jeśli na przykład jesteś fotografem właśnie tym dziecięcym, żeby się cały czas odwoływać do tego samego przykładu, no tutaj tak naprawdę lokalizacja będzie dla Ciebie istotna z punktu widzenia tego, gdzie Ty mieszkasz, tak? Bo wiadomo, że jeśli mieszkasz, dajmy na to, nad morzem, no to raczej nie będziesz szukał klientów takich na co dzień w górach, no jest to po prostu skomplikowane pod kątem logistycznym. No oczywiście, jak masz taką ochotę i taką potrzebę, to ja Ci nie zabronię, aczkolwiek myślę, że warto się nad tym zastanowić już profil idealnego klienta tworząc na samym początku. Jak wyjdziemy sobie do takiego właśnie ogólnego aspektu, czyli tej demografii, możemy później wejść troszeczkę bardziej tak pod kątem psychologicznym.
Polecam Ci bardzo serdecznie nazwanie swojego profilu idealnego klienta, bo wtedy nie mówisz o swoim kliencie idealnym, tylko na przykład mówisz o Basi, Dorotce albo Monice na przykład, tak? Mam takie firmy, w których prowadziłam szkolenia i właśnie tam tworzyliśmy takie profile idealnego klienta i właśnie grupy sprzedażowe nazywały na przykład właśnie Dorotka, tak? Swojego profila, swojego idealnego, profil swojego idealnego klienta. Więc to jest też takie fajne, bo pozwala Ci bardzo mocno się komunikować stricte do tej danej osoby, do tego klienta idealnego. No i też później, jak zaczynasz komunikować, właśnie tworzyć content, czy to na stronę, czy na social media, to zawsze możesz zapytać kolegę, koleżankę albo współpracownika obok, co na to na przykład Dorotka by powiedziała. Jest to bardzo fajny sposób, który też ułatwia potem pracę z takim tworem, tak, bo to jest taki wyimaginowany twór, idealny klient, ale jak już mówimy o Dorotce, to wiadomo, że to nie jest twór wyimaginowany. Więc przechodząc z aspektów demograficznych, zabieramy naszą Dorotkę, dla przykładu, niech już to będzie Dorota, w taki aspekt psychologiczny. I teraz zastanawiamy się nad tym, czy nasza Dorota ma jakieś nastawienie do świata, czy w coś wierzy, czy ma jakieś poglądy, jaką może mieć osobowość, jakie może mieć zainteresowania, co ją cieszy, co ją bawi, jakie ma priorytety, jakie ma problemy i obawy, a może ma jakieś aspiracje i marzenia. To wszystko jest po to, żebyśmy wiedzieli dodatkowe, mieli takie dodatkowe informacje o tym, czym się nasza Dorotka idealna zajmuje, bo znowu będziemy potrafili dobrze komunikować naszą treść i nasz content, czy to na blogu, czy to na social media. Także na samym początku proszę Cię, żebyś zaczął od tego, żeby stworzyć właśnie tego swojego customer awatara od takich dwóch bardzo ogólnych takich zarysów, naprawdę. Zacznij od ogółu, potem idziemy do szczegółu. Nie wchodź za bardzo od razu głęboko, tylko po prostu ustal sobie te podstawowe rzeczy i później będzie nam dużo łatwiej przejść dalej. Ja posiłkuję się takimi 6 pytaniami. Jak już ustalę sobie tą demografię i takie aspekty, powiedzmy, psychologiczne w bardzo ogólnym zarysie, bo to nie chodzi o to, żebyś tutaj od razu na samym początku bardzo szczegółowo wchodził. Ja przygotowałam takich 6 pytań, które zawsze stosuję i zawsze je przedstawiam na szkoleniach czy w pracy indywidualnej z klientem, bo to są takie pytania, gdzie bardzo łatwo, dużo łatwiej, może nie bardzo łatwo, ale dużo łatwiej jest nam zrozumieć tego naszego idealnego klienta, tą naszą dzisiaj Dorotkę. Takie pytania pomocnicze, możesz sobie je zapisać, zachęcam Cię do tego.
Ja będę się posiłkować prompterem, żeby nic nie zgubić i żeby nie przedłużać tego naszego dzisiejszego spotkania. Pierwszym pytaniem, które zawsze polecam zadać, to jest, co klient widzi, czyli co nasza Dorotka widzi na co dzień, czyli jakie już oferty ma, jakie oferty do niej trafiają, gdzie ona te oferty widzi, tak? Jakby co się dzieje w branży, jakie rozwiązania obecnie są popularne, tak? Wracając do naszego fotografa dziecięcego, na pewno możesz zobaczyć u innych fotografów, w jaki sposób oni prowadzą, jakie zrobią zdjęcia, w jaki sposób prowadzą, nie wiem, social media, swoje blogi, więc możesz podpatrzeć po prostu to, co już ten twój klient widzi. Zagłęb się w to, rozpisz sobie wszystko, co może Ci się przydać i pamiętaj, jeśli na któreś z tych pytań, które zaraz sobie przejdziemy, nie będziesz znał odpowiedzi, to też nie załamuj się tym, bo to nie chodzi o to, żeby na każde pytanie odpowiadać idealnie, ale żeby się chociaż nad tym zastanowić, tak? Więc pytanie pierwsze, co klient widzi? Pytanie drugie, co klient słyszy, tak? Czyli to, gdzie on zasięga opinii, kto do niego mówi. Bo teraz tak sobie myślę, że ta nasza Dorotka, jak jesteśmy fotografem dziecięcym, to ma na przykład dziecko i teraz no ona skądś musi opinię brać. No pewnie to będą jakieś fora, tak? Czyli zastanawiasz się cały czas nad tym, od kogo ona może czerpać inspirację, kogo ona słucha. Może jest jakiś autorytet, którego ona posłucha, tak? Czyli jakaś osoba, która jest wyznacznikiem w tej twojej grupie docelowej, tak? W tym twoim kliencie idealnym. Może jest jakaś na przykład, nie wiem, influencerka albo jakiś celebryta, który wiadomo, że jak no, z nim zaczniesz współpracę, to pójdzie bardzo mocno do przodu, więc warto się nad tym zastanowić, tak? Więc to jest pytanie drugie, co klient słyszy. I teraz trzecia rzecz, trzecie pytanie, które warto sobie zadać, co klient myśli i co czuje. Tutaj musimy się troszeczkę tak zabawić, no trochę w psychologów, tak? No bo wiadomo, że ciężko nam będzie tak dokładnie określić, co może myśleć nasz klient, ale możemy troszeczkę tak zastanowić się nad tym, tak? Jakie emocje kierują jego decyzjami, prawda? Jakie plany, do czego on zmierza, co on teraz czuje, jak się czuje na co dzień, tak? Dlaczego może w ogóle szukać takich usług, tak? Fotografa dziecięcego. To też warto się nad tym zastanowić, prawda? Czwartym pytaniem, co mówi i co robi, czyli jaką prezentuje postawę. Może to być istotne, gdzie przebywa na przykład. Może są jakieś kawiarenki internetowe konkretne, albo kawiarenki internetowe, absolutnie nie internetowe, tylko takie zwykłe, może takie, no teraz wiadomo, nigdzie nie pójdziemy, bo mamy pandemię, więc raczej nigdzie nasz <laughs> klient nie chodzi, ale przecież wiadomo, że normalnie Przebywamy z ludźmi, pijemy kawę, tak, i nie ma z tym najmniejszego problemu, więc zastanów się nad tym właśnie, co on robi, tak, gdzie ten twój klient może przebywać, z kim rozmawiać, tak, jakby, bo tutaj też będziemy patrzeć na te rekomendacje, to co dalej, czy one będą dla nas ważne, czy nieważne, a od razu powiem, że ważne. Teraz kolejną rzeczą, kolejnym takim pytaniem, to już będzie piąte pytanie, czyli jakie bolączki ma nasz klient, takie obawy, frustracje, przeszkody, tak, co może go irytować tak naprawdę, tak? Cały czas myślimy o tej naszej Dorocie, która jest mamą, która szuka fotografa dziecięcego. No i tym szóstym pytaniem, takim ostatnim, to jest pytanie o to, o korzyści, tak? Czyli jakby o to, jakich on potrzebuje w tym momencie korzyści, jakie ma pragnienia, tak? Co jest dla niego taką miarą spełnienia i co musi zrealizować, jakie musi cele zrealizować. Pamiętaj, że te 6 pytań to nie są takie pytania, które musisz bardzo tak dokładnie, dosłownie brać do siebie, bo pamiętaj, że no każdy biznes jest inny i każdy z Was ma inny biznes, ale chodzi o to, żeby po prostu troszeczkę zejść tak głębiej, tak? Bo aspekty demograficzne i psychologiczne to jest taki początek, wychodzimy od czegoś, a później jak sobie zadasz te 6 pytań, w sensie nawet nie tyle co sobie, ile twojej idealnej personie, czyli ten customer awatarowi albo po prostu Dorotce, jeśli zadasz te pytania i postarasz się zrozumieć, co motywuje twojego klienta do zakupu, co motywuje go do tego, żeby akurat może skorzystać z twoich usług, będzie ci dużo prościej prowadzić firmę i dużo prościej będzie ci sprzedawać. Mam nadzieję, że to było pomocne. To byłoby na tyle tak naprawdę to, co przygotowałam dla Ciebie a propos Customer Avatara. Obiecywałam, że będzie treściwie, więc jest zawsze treściwie, nie ma po co przegadywać tego tematu. Cóż, w opisie pod filmem znajdziesz wszystkie miejsca, w których możesz mnie znaleźć, gdybyś potrzebował pomocy, czy to z Customer Avatarem, czy z jakimś innym tematem z obsługi klienta bądź sprzedaży. Zachęcam Cię do kontaktu. Cóż jeszcze mogę powiedzieć, że kolejny odcinek już za tydzień, w kolejną środę, więc jeśli masz ochotę, to zapraszam Cię serdecznie. Jeśli ten odcinek był dla Ciebie interesujący i dowiedziałaś się z niego czegoś ciekawego, bardzo proszę zasubskrybuj mój kanał. Oczywiście wszelkie lajki, udostępnienia są bardzo mile widziane, tak żebym przynajmniej wiedziała, że komuś, chociaż jednej osobie ta moja pomoc stworzenia profilu idealnego klienta była potrzebna. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie, życzę Ci owocnego dnia i bardzo mocno trzymam za Ciebie kciuki. Cześć!